No siema, co ty robisz?
No jak to co? Obieram ziemniaki. Nie śmiej się, to jest bardzo poważne zajęcie.
No właśnie widzę. Z mikrofonem obierasz ziemniaki.
Tak przypadkiem nagrywam, jakbyś przyszła coś ciekawego. Słucham cię.
Wiesz co? Od rana, od gdzieś tak 7 rano siedzę z małą i słucham piosenek dla dzieci, bo tylko przy tym się nie drze. I tak się nad nimi skupiam ostatnio i wiesz co? Dochodzę do wniosku, że musiał je pisać jakiś psychopata.
Dlaczego?
No zobacz na przykład, nie wiem, piosenka o jagódkach. Jesteśmy jagódki, srata tata, a kiedy dzień nadchodzi, idziemy na jagody. No dobra, i co to znaczy? Jagódki idą na jagody, znaczy, że idą na dziwki, czy są kanibalami?
To jest bardzo ciekawe zagadnienie. Jak się tak dobrze zastanowić, zaraz, jagódki idą na jagody. Znaczy się pytanie, jak pojmujemy jagódkę? Czy jagódka to jest jakby dziecko jagody, czy... Bo jeżeli jagódka jest dzieckiem jagody, to mówiąc, że idą na jagody, to bardziej, że idą do mamy, coś takiego, do mam, nie wiem.
To jagody to niezłe milfy.
Natomiast jeżeli jagódki idą na jagody, faktycznie można to czytać w ten sposób, że są kanibalami. A zakładając, że będą jadły te jagody.
No wiesz, dalej w piosence jest, że coś tam se zjemy, się wysmarujemy.
I czarne serca, to, bo wiesz, ja też coś tam słyszę, jak obieram ziemniaki przy stole, tak? Czarne serca, Boże. Może się nie znam, ale jak dla mnie to czarne serce jest jakby negatywnym stwierdzeniem. Negatywnym, a nie pozytywnym.
No.
Jak ktoś ma czarne serce, no to wiadomo, jakby ma nieczyste zamiary.
Małe skurczybyki, kanibale.
A wiesz, to jest identyczna sytuacja jak z małymi komunistami. <laughs> Znaczy, nie, pamiętasz, jak byłem w kościele, tak? Na pierwszej komunii kuzyna i było powiedziane, że te dzieci, one są głodne ciała Pana Chrystusa. I ja sobie tak pomyślałem, Boże, małe kanibale. I po prostu śmiałem się z tego, wiesz, ksiądz sobie po prostu tam daje kazanie, a ja na ławce <laughs> i po prostu próbuję się nie udusić ze śmiechu. Mój brat razem ze mną.
Wiesz, bo aż mi się przypomina, jak byłeś ze mną na pogrzebie.
No bo ja jestem takim bardzo rozrywkowym człowiekiem.
No, tak wracając do piosenek dla dzieci. Tak mam wrażenie, że z wiekiem inaczej zaczynamy postrzegać pewne rzeczy. No posłuchaj. Razem ze mną kundel bury penetruje wszystkie dziury.
To nie ulega wątpliwości w żadnym wypadku, bo przecież Wraz z tym, jak dojrzewamy, pewne rzeczy zaczynają nam się inaczej kojarzyć. Na przykład, no dziecko...
Jak ty mądrze brzmisz.
Staram się, dużo czytam, zapamiętuję. Dzieci nie kojarzą pewnych rzeczy z seksem, natomiast my już tak.
Co mnie tam ostatnio jeszcze rozwaliło z tych piosenek? Nie powiem ci, że naprawdę siedzisz od rana, od tych 2 dni i napierdzielasz jakieś kurde wesołe jagódki, kotki na płotki. Rudy lis, rudy lis osłania się ogonem, gdy pada.
No niby nie ma w tym jakiejś wielkiej luki w rozumowaniu.
Akurat ta o lisie była najnormalniejsza, wiesz? Chyba że ta druga o lisie, bo jeśli się sugerować, to że idzie sobie lisek, lisek łakomczuszek i na śniadanie zjadłby kurkę, nie?
No tak.
A w teledysku, patrząc, słuchaj, na teledysk, który się tam pokazuje. Przepraszam, że pierdzielę głupoty, ale właśnie piję drinka, więc może to być trochę, no. Wracając, idzie sobie lisek łakomczuszek do kurnika i teledysk sugeruje, że po prostu dostał pierdol od koguta. Stoi kogut, taki pudzian, zagania za tym lisem, a ten lis biedny, kurde.
To akurat mnie nie dziwi, przecież lisy... Lisy. Koguty mają po coś ostrogi. Jeżeli by ktoś nie wiedział, to wiadomo, ostrogi to są te takie, jakby powiedzieć, narośla z tyłu nogi koguta.
Jak oglądaliście Park Jurajski, to powinniście wiedzieć, o co chodzi.
W każdym razie nie wiem, czy to jest zasadne, żeby dzieci słuchały piosenki o lisie, który kradnie kurę. Znaczy niby ma to jakiś tam walor edukacyjny, ale wtedy, kiedy wszyscy mają kury w obejściu. Natomiast w dzisiejszych czasach bardzo wiele dzieci wie, że kury to się biorą, te rosołowe to się biorą ze sklepu.
Tak.
Skąd się bierze mleko? Z kartonu.
I jeszcze jedna była, co mi chyba nigdy nie po prostu nie, nigdy o tym nie zapomnę. Chcę to zapomnieć. Bocian, kurde, idzie w tango z jakąś, <clears throat> w tango w sensie tańczy, ale z jakąś, kurde, małą żabką. Małą żabką.
No to wiadomo, że my...
I ten bocian ciągle nie ma dosyć i chwyta ją za boczki. Mówię, Boże, bocian pedofil.
No to przecież jest wiadome, że my jako osoby dorosłe rozumiemy pewne rzeczy inaczej. I bocian, który ciągle nie ma dosyć, niewątpliwie kojarzy się w inny sposób niż bocian, który po prostu tańczy. Już nie wspominam o tym, kiedy bocian tańczy z żabą. Nie jest to normalne w przyrodzie. Powiedzmy sobie, sytuacja jest dosyć... Nie wiem, jak to nazwać nawet. Pretensjonalna? Absurdalna? Dziwna? Żeby nie posłużyć się jakimiś bardziej wulgarnymi słowami wręcz.
Ja lubię twoją minę, jak mówisz dziwna.
Dziwna.
Dziwna, jeszcze raz.
Dziwna.
Dziwna.
Bardzo podobne do innego słowa, mało cenzuralnego. Wracając do bociana.
Bocian nigdy nie ma dosyć.
I teraz automatycznie bocian zacznie się kojarzyć z jakimiś dziwnymi rzeczami. I słowo nagle zyskuje w ogóle nowe znaczenie zależne od twojej wyobraźni. Bocian. I aż boję się zapytać, co zobaczyłaś w swoją wyobraźnią, skoro roześmiałaś się na stwierdzenie bocian.
Oczywiście zobaczyłam bociana.
Bocian.
A najśmieszniejsze w tym całym, słuchaj... O, masz, dziecko się odezwało.
No, to znaczy, że chyba koniec obierania ziemniaków.
No, idę, idę cierpieć.
Mhm.